Witajcie! Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs>
Powinniśmy to zrobić w inny sposób. Nie sądzisz?
Co ty chcesz robić niby w inny sposób?
Hmm, niech no się zastanowię. Dobra, nagramy życzenia później.
Jak to później? Po świętach?
Spokojnie. Mam pomysł.
Wesołych świąt.
Zdrowi śledzie! A więc zebraliśmy się tu po to, żeby złożyć życzenia urodzinowe, znaczy świąteczne. Hmm?
Wesołych!
Wesołych!
Kurwa, nie ta kartka.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Życzę wszystkim, żeby mieli takiego cudownego sąsiada jak ja mam.
Andrzej, czy ty powiedziałeś, że jestem cudowny?
<laughs> Oczywiście to był żart. Nie będę wam psuł świąt. Co ty się na żartach nie znasz?
Bardzo śmieszne. W innym wymiarze i tak nakopię ci do dupy.
W twoich snach. Chyba za dużo filmów na KieubasaTV się naoglądałeś. Dobra, przejdźmy do bardziej oficjalnej części i złóżmy w końcu porządne życzenia dla wszystkich tych, którzy nie mają co robić w życiu i tracą go na to, żeby ciebie oglądać. Dobra, Stefan, dajesz!
Dziś Mikołaj jest nie w sosie. Elf przeleciał mu gosposie. W akcji zemsty dziad brodaty ruchnął wszystkie inne skrzaty. Renifery oburzone, bo ich tyłki też ruszone. A więc życzymy wam tego, by Mikołaj was nie tego. Wszystkiego najlepszego, karpia pysznego, nowego roku wspaniałego.
Niech Mikołaj przynosi prezenty, a kiedy tyłem będzie wypięty, wetknijcie mu w tyłek dwa pręty. Worek weźcie z prezentami, odpakujcie wszystkie sami, a potem zajadajcie się pysznymi daniami. Jeszcze raz wszystkim wam wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Ho, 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 ho! Merry Christmas!